Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Młoteczka.
Cześć.
Moja wredna sucza.
Nie.
Co kurwa, nie wredna, czy nie sucza, czy nie moja, bo już nie wiem.
Patrz, nie ma tu twojego zdjęcia na tych zdjęciach? Popatrz.
O.
Tam był kropak?
Ogólnie, tak. Ogólnie mamy finalo. Bilans ofiar. Oczywiście gramy sobie i tak. Challenge'em na dziś jest bez pip i bez bajglów i bez mototowów.
Nie.
I pamiętajcie, że zawsze bardzo serdecznie nienawidzimy was za te challenge.
Tak jest. <laughs> Nie w tą stronę Kina, tam.
Ale kochanie, wyszłam dopiero za zakrętu, chciałam zabić zombiaczka, tak?
Dobrze. Tam już się zgubiłaś.
Się cieszę posiadaniem. No ja to nie ty, tak? Umówmy się.
Może chcesz się napić coli, Pepsi, popatrz, jest automat.
There's a hunter around.
Piszą, że drinki. Człowiek się napali.
Weapons here.
Mamy.
Gdzieś inwalidę słyszę i Brauna.
No. Jest inwalida. Brown też gdzieś się kurwa czai. Fuck yeah! Z tą bronią to ja mam plus pierdyliard do skilla, wiesz?
Wiadomo. <laughs>
Wróć, nie tędy.
Ale to ty specjalnie chciałaś tu zombiaczka zabić, wcale się nie zgubiłaś.
Powiedziała ta, która poleciała za mną.
Bo ja chciałam razem z tobą zabić zombiaczka.
Mhm.
I'm reloading. Great shot.
Bajgol. <laughs> Smuteczek.
O. Co się stało się?
I tam było tam. Bajgiel był.
O.
Czekaj, bo tam boomer jest.
Dziękujemy temu widzowi, <laughs> który wymyślił nam takie zacne zadanie.
Serdecznie dziękujemy. Serdecznie cię kurwa nie pozdrawiamy, więc się czuj niepozdrowiony. Będzie tu coś ciekawego?
Weapons over here.
Nope. Rolki.
Mhm. Żeby nam nie brakło.
No jakbyś w gości do mnie jechała, to pamiętaj, musisz mieć swoją.
Przecież zawsze przywożę, o co ci chodzi.
No ja wiem. No tak wiesz, na wszelki wypadek, jakbyś zapomniała, albo jakby miało ci braknąć.
Zresztą ja do ciebie nie jadę teraz.
Wiem.
Ty masz jechać do mnie. Mhm.
Na czekoladę z bakaliami.
<laughs> Nie jem więcej z tą czekolady z bakaliami. Zapamiętajcie, nigdy nie jedzcie z młotką czekolady z bakaliami.
Czemu?
Bo nie ma w dupce bakali.
Reloading.
O.
It's just getting there.
<laughs> Niuch, niuch, niuch.
Tędy, Kinuś. Tędy.
Nie, bo ja idę ogarnąć, co tu jest.
Tak nie weźmiesz tych bajli, które tam znajdziesz.
Niepotrzebnie tu weszłam, tylko mototow.
Chodź, chodź, misiu.
<laughs> Smutno mi. Czekaj, gdzie tu było wejść? Aha, potem po aucie.
Serduszku.
Co kurwa?
To serduszko na ścianie namalowane.
No. Są nie sweet.
On teraz słyszy.
Przeleciałam go i to dosłownie.
Na pewno jest zachwycony.
No ba. Aż go Louis zastrzelił z zachwytu. A to ja wyjebię boty, się posklejam i podjebał mi apteczkę, tak?
You should heal up.
Tak jest.
Czarnuch jebany po prostu w dupę.
<laughs> Zobacz, że tylko on tak kradnie. Bill jest w porządku. A później jest, że stereotypy, że rasizm.
No.
I've been here before. I always liked this main street.
No, byłam tu wcześniej.
A na zakupach. Biegniemy, Kina!
Steady!
No widzę, widzę.
Tu trzeba biegnąć, ogarniać.
<laughs> No to ty się nie nadajesz.
Run, run, run. Run, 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 run.
Bo ty albo biegniesz... Nie, ty w sumie nigdy nie ogarniasz.
Run, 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 run.
Muszę sobie przeładować. What? Kurwa, gyzy!
Dobrze jest. Dobrze jest.
Gyzy, kurwa, inteligencie roku.
Dobrze jest.
Ani bajgli, ani nic, ale kurwa...
Aaaa, inwalido.
Weźcie tą piczę ode mnie.
Dobrze jest. Smokera gonię. Uciekł mi, no.
Wszyscy przed tą spierdalają, nawet Smoker. Widzicie, jak ona jest brzydka?
On nas tutaj dojedzie gdzieś od tyłu, później zobaczysz. Jak nas śrurpnie, to i do los.
Na pewno nie ciebie. <laughs> On ma fajny, sprawny języczek.
O, widzisz? Luisa nam kradnie. W końcu to Luisa ukradli, a nie Luis kradnie. <laughs>
Zrządzenie losu, kurwa. Karma, karma, bitches! Dziękuję. Jaka tu jest napierdalanka, o, aż mi miło.
Rzeźnia.
Właśnie jebłam, kurwa, wiesz, tą patelnią, kurwa, tak, że się o ścianę odbił, tak widać było, jak ci głową miażdży. Krew na ekranie, krew! Tak, yeah! Fuck yeah! Co ich tu kurwa tyle, no? Wypierdalać.
Ciągnie mnie!
Gdzie cię ciągnie? Gdzie ty jesteś?
Płonę z miłości do ciebie.
No to ja wiem.
Żłop. O, Omek się stelfuje z herbatą, myśli, że go nie zauważę. Kawę. <laughs> Daj. Zrób.
Nie dawaj jej! Omek, nie rób jej!
A co dostanę?
Zrobiłam ci dziś kotleta. <laughs>
Biedny Omek, jak go młotka karmi.
Ej, dobry mu kotlet zrobiłam.
Ty, ciućka mnie! Ciućka mnie!
Wiesz, to ten, co mi wtedy uciekł. Na pewno.
No i na mnie leciał, widzisz, przed tobą spierdalałam, mnie polizał.
<laughs> Juuu.
Ha, ha, ha.
Wolę nie wiedzieć, gdzie on ten język miał wcześniej. <laughs>
No tam pierdolisz.
Wygrałam!
Ja wygrałam. Uff.
Finał!
Bez mototołów towów jest masakra.
Jest.
Ahahaha, Kina zabiła bicze sama, bicze sama, bicze sama.
Bo ci na to pozwoliłam.
Jasne, jasne.
Mhm.
Nie trafiłabyś. Dobra, ja się leczę i podpierdalam apteczkę.
Trafiłabym. Na głowę.
Na nogi, kurwa, na głowę już za późno. A nie zdąży mi murzyn podjebać. Nie ma, kurwa, czarnuchu.
Żeby cię tak mój kurwa wujek Marek dorwał.
To lecimy.
Za to podpierdalanie apteczek. Co tu jest za finał?
Patrz, druga patelnia dla ciebie.
Boże, zobacz, jak ja dawno nie grałam w Lefta w ogóle.
Też się tego nie kojarzę w ogóle tej mapy, ale to dlatego, że to są mapy z jedynki i my więcej grałyśmy w dwójkę chyba, nie?
No, to fakt.
I'm reloading.
Się tam geje bronią.
To jest w tych domach finał, taki głupi strasznie.
Bo to mało tu głupich finałów w domach jest. Joki, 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 joki! Jeździ na mnie, jeździ na mnie, zdejmij!
Jełem!
Ale no No gdzie to kurwa pluje tyle, no?
Chcemy na łódkę skakać, zobaczysz.
Powiem. Młotka, przestaniesz ty kurwa tych boomerów w twarz wypierdalać?
Ale ja tylko w nie umiem trafić, bo są takie duże.
Czy może ja ci mam tak kurwa wypierdolić?
Nie.
Najpierw się go kolbuje, później się odsuwa i dopiero się strzela.
Nie, ja byłam daleko od niego.
No, a ja prawie w niego wbiegłam, nie?
Oj tam.
Skropa mi tu kombinuje, po kolanach łazi, ja pierdolę.
Oh, thank God we're almost out of here.
Jebut. Jebut. Ja tak naprawdę długo buta muszą iść.
Skąd oni wiedzą, że są prawie na końcu? Przecież nie mogą wiedzieć, czy tam jest ktoś, kto ich uratuje.
Bo ona jest kurwa wróżką Jowitą.
Wróżką jest.
Zoją w sumie, ale dobra.
Dobra.
Wróż Maciej jej się przyśnił.
Tu są pipy i inne takie rzeczy.
Ale nie możemy mieć O kurwa.
Nie możemy.
Nie.
Pamiętasz ten finał? Tutaj trzeba uciekać tak.
No.
Ale wiesz co, mam pomysł. Schowajmy się tu w szafie. O tu, popatrz. A nie, bo tutaj w tej części są spitery, więc już nie będzie tak łatwo.
No.
Mieszkać w tej szafie.
Hello.
Może to... Zombie stał i żygał na podłogę.
We might.
Zero kultury, zero kultury.
Zobacz, pipa i mototow.
<laughs> A wiesz, że tutaj będą tanki.
<laughs> Wiem. Ale właśnie no... Kurwa, jak my to zrobimy?
Nie wiem, damy radę.
To jest niewykonalne.
Jesteśmy pro elo koksy, damy radę.
A uruchomiłaś tam na dole to?
Czemu ja?
Bo ja tak kurwa mówię.
Uruchomiłam.
Boże, myślałam, że Louis jest zombiakiem.
Skąd oni wiedzieli, że tu będą ratować ich?
Bo już tu ratowali 500 razy różnych innych ludzi.
Ale skąd oni wiedzieli, że tutaj ratują 500 razy innych ludzi?
Po prostu raz tutaj przez przypadek uratowali i już sobie wiesz, zostali na stałe.
Charger!
Przegrzejesz działko i będzie koniec.
No i o to chodzi.
Lubisz przegrzewać działko.
Lubię, jak jest takie czerwone, takie a.
Aż wyłaź stamtąd, będzie, bo żygi są.
Fuck! <laughs> Ej, podskoczyłam i upadłam.
Mam nadzieję, że to nie ten smorkę. O, Luisa znowu patrz, czarnucha kradnie.
<laughs> No ale dziadu, no strzelaj, pomóż mu tam, kurwa.
Gdzieś go tam w dupę zaciągnął w ogóle.
Gdzie ta sucza jest?
A patrz, Luis go poszedł.
Znaczy Bill poszedł, no. Kurwa, ty tych tak dzisiaj nie odróżniasz, ja nie wiem.
Ja dzisiaj mam coś z mózgiem. Znaczy, dzisiaj mam bardziej niż zawsze.
<laughs>
<laughs> Ty patrz, a tu są takie barierki jak w Simsach, przyczaj.
Dzisiaj mam coś widzę. Skarbie, no powiedzmy, że ja nie mam fazy, że wszędzie widzę Simsy.
A i znowu czarny leży, ja go nie ogarniam. Bill go musi, wiesz, podnosić.
Niby podnosi.
Gdzieś słyszę tego Eminema.
No.
Jezu, jeszcze Jockey mnie atakuje mnie tu! <laughs> Ratunku, Kina! Weź go, weź go, weź go!
Ale czekam, odkładam przez...
Patrz, boty sobie nie radzą. Czekaj, trzeba im pomóc przecież.
Jezus. Podnoszę.
Eminem ich poskładał. Teraz przyjdzie Tanek, jak nam wpieprzy, to ino roz.
No, dobra, stoję. Wbiję na górę, suczo moja.
Biegnie! Bierz działko. Bierz działko, może ten, działkiem go. Gdzie on jest?
Ale ja go tu nie widzę w ogóle.
Też. Tu.
Kurwa, on jest gdzieś...
Kurwa, w nogi! Kina! Uciekaj! Uciekaj, Kina! Uciekaj! Jeszcze mi się ammo skończyło! Biegnij, misiu! Kina!
Żyje.
Masz go? Gdzie on jest?
Tutaj. Przytula się do mnie.
Jaki buc!
Jezus, nienawidzę, kurwa.
Wstawaj, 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 tam są apteczki i zaraz będziemy się sklejać. Tutaj chodź, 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 chodź.
Jeszcze mam apteczkę przy sobie, ale czekaj, bo mam Daltona.
Skleja się apteczką.
Sklejam się, skarbie, sklejam się.
Boże, bo tu gdzieś jockey jest.
Dobra. Tym się ammo.
Bierz nową aptekę tutaj. I tu jest ammo.
Tak, dobra. Muszę przeładować i... Dobra, młotka na górę, na górę, bo tu nie ma co się na dole bronić.
Na górę, dobra.
Z góry zawsze zeskoczymy.
Uciekamy, Eminem gdzieś znowu szaleje. Znowu ich poskłada, <laughs> Hunter tam poskłada.
Kurwa.
Come on. Fuck. Ty ta suka.
Charger.
Charger. <laughs> No kurwa, Bill, gdzie masz nasze synchro?
Ma po prostu ten zryw.
Fuck! Dzięki. No, a możesz kurwa tak...
Staram się. Nie miałam ammo przeładowanego i po prostu wiesz.
Ale jesteśmy w dupie, nie?
Tam, a nikt nie ściągnął tego smokera, nie?
Nie wiem.
Let me help you up.
Czekaj, podnoszę starego.
Need to find you some first aid.
Fuck, młotka? No pff.
Ja nie ogarniam tej kuwety.
Ja też nie.
Jest czarny do cholery. Nie żyje. <laughs> Aha, no chyba, że tak.
Charger już dawno nie żyje.
Dobra, ja muszę przeładować i się sklejaj, sklejaj się, sklejaj.
Czekaj, ja się sklejam. Dobra.
Billa padło.
Żartujesz?
Nie.
Ja jebie, ale my jesteśmy teraz w dupie.
Posklejana jesteś, dobra.
Tak.
Kurde, tanek. Jeszcze weź go, weź go, weź go.
Spoko.
Ja się boję.
Skarbie, zeskakuje na dół po apteczka.
Zeskakujemy obie. Trzymamy się. Tam jest przy schodach Kina!
Tak. Ja pierdolę, dobra, młotka, trzeba się stąd odsunąć. O kurwa, no z tej strony też są drzwi, ja pierdolę, nie.
Uciekaj!
Młotka, ale nie możemy w tym momencie stać obok siebie.
Nie możemy.
Bo jak dostaniemy kamieniem, to kurwa obie, tak?
Ej, bo mi się ammo skończyło.
No czemu zawsze jak jest kurwa Tarek, to ci się zawsze kurwa ammo kończy?
Ważne, że mnie goni. Nie, to ciebie goni.
No mnie goni.
Ale mi przyfasolił z kamulca.
No kurwa zdychaj, suczysynie. Leżę. Leżę jeszcze tak, że nie mam go jak zastrzelić.
Nie, nie, nie.
No to chodź z nim tu do mnie.
Czekaj, bo mnie czymś rzucił, menda jedna.
Młotka, dawaj, bo jak mnie kurwa nie podniesiesz, to jesteśmy w dupie.
Adrenalinka up. Podniosłam cię?
Nie? Ale on leży, dobra.
Wstawaj, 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 wstawaj. I na most szybko.
I się musimy sklejać.
Kochanie, od razu na most.
Kurwa mać.
Dług.
Don't get pounced.
You might want to heal up.
Dawaj, młotka.
Weź go, weź go, weź
Kurwa, ten skąd się tu wziął?
go. Bo my tam z pomostu musimy. Ej, do pomostu biegnij, mała.
No! No, a myślisz, że co robię?
Dobra, nie ratuj, nie uciekaj, uciekaj!
Ale młotka!
Uciekaj!
Nie, skarbie, nie mogę cię zostawić!
Uciekaj, skupił się na mnie, uciekaj!
Skarbie, nie!
Kina, uciekaj!
Nie, skarbie, nie!
Uciekaj! Tak!
Przepraszam!
<laughs> Nic się nie stało!
<laughs> Przepraszam!
Nie ogarnęłam, patrz! Jeszcze tam krzyczę, pomocy, pomocy!
Nie chciałam ci pomóc, nie!
Nie!
No!
Cóż za tragiczny koniec!
<laughs> A Kina jest pro, bo przeżyła!
Płaczę jak na królu lwie!
<laughs>
Ej, a ja zaczęłam płakać jak na królu lwie, teraz mi jest przykro.
O, lol, lol. Nara.
Nara. <laughs>
Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pamiętajcie o nowych challenge'ach. Pozdrawiam was, Kina, ze mną była Młocia.
Pamiętajcie. Nie. <laughs> Ja się wstydzę się.
Trzymajcie się. I trudno, trzymajcie się. Cześć.
Umrzyłam.
I bardzo kurwa dobrze.